21 i 22 czerwca w Stoczku Łukowskim już po raz 41 odbył się Sejmik Wojewódzkich Zespołów Teatralnych, najstarsza w Polsce impreza prezentująca dorobek artystyczny zespołów śpiewaczych z różnych województw. Do Stoczka przyjechało blisko 15 zespołów, które prezentując się na sali Miejskiego Ośrodka Kultury były oceniane przez profesjonalne jury. Sejmik Wiejskich Zespołów Teatralnych nie ma charakteru konkursu, to też nikt nie myśli o ściganiu się między grupami teatralnymi. Celem sejmiku jest bowiem promocja i popularyzacja wiejskich zespołów teatralnych oraz ochrona tradycji ludowych Polski i wsi. 41 lat jego funkcjonowania w Stoczku Łukowskim spowodowało, że wpisał się on na stałe w historię tego miasta.
Sejmik Wiejskich Zespołów Teatralnych jest imprezą kultywowaną od 1970 roku z małymi przerwami. Sejmik nie ma charakteru konkursowego. Zespoły przyjeżdżają po to, by sprawdzić swoje możliwości i po prostu podszkolić się, a wskazówek udziela im komisja artystyczna, która przyjeżdża do nas z Towarzystwa Kultury Teatralnej z Warszawy.
Ale myślę, że sztuka cała polega na tym, aby w środowisku byli ludzie, którzy mają coś do powiedzenia, są autentycznie fachowcami, specjalistami w danej dziedzinie i to jakby prowokuje innych ludzi, ten poziom, ta fachowość, te walory, to piękno, prawda, przedstawiane, prowokuje innych ludzi do udziału. Ja myślę, że wyznacznikiem rozwoju społecznego każdej społeczności lokalnej czy szerszej to jest zainteresowanie własną sztuką, własną kulturą, własną tradycją, własną historią i do tego trzeba dorosnąć, ale chyba najważniejsze jest to, żeby byli animatorzy, lokalni animatorzy kultury, którzy gromadzą wokół siebie i dzieci, i młodzież, i dorosłych, ale trzeba zaczynać jak najwcześniej od dzieci, bo człowiekowi wychowanemu na obcej kulturze, młodemu, trudno potem wpoić to umiłowanie tego rodzimego piękna. Trzeba od początku, od szkół, od przedszkoli jakieś elementy dzieciom przekazywać, zachęcać, śpiewać z nimi, mówić wiersze, czytać poezję, czytać opowiadania, legendy, mówić o ludziach tego regionu, tej miejscowości wielkich i to potem będzie procentowało, bo nawet jak wyjadą daleko za granicę, to będą wspominali to swoje gniazdo, to swoje piękno i oni poniosą to w świat i to będzie się utrwalało i rozwijało.
Skowronek zaśpiewa, dzień się już rozwiewa, ale Się stroi, męża się spodziewa, a męża się stroi, męża się spodziewa. Oj, dziwno nam dziwno, a Neski nie dziwno, Zianka się zbojała i gdzieś się schowała. Zianka się zbojała i gdzieś się schowała. Wyjdź, Anecko miła, wyjdź do nas trzecie, niech ci w ten dzień ślubny słoneczko zaświeci, niech ci w ten dzień ślubny słoneczko zaświeci. Życzymy ci szczęścia, zdrowia i fortuny, a u Boga w niebie złocistej koruny. A u Boga w niebie złocistej koruny.
Grupy teatralne podczas 2 dni zaprezentowały swoje przedstawienia, widowiska czy też autorskie sztuki teatralne oparte na obrzędach i zwyczajach ludowych. Nie zabrakło też programów kabaretowych o tematyce wiejskiej oraz dyskusji na temat miejsca sztuki ludowej we współczesności.
Tak, no i to jest właśnie całe clue tego, żeby pokazać tak faktycznie, jak to kiedyś było. No, narzędzia były takie, jak wtedy pokazywane są różne misy, różne dzieże, różne szkopki. Także to musimy pokazać następcom naszym, naszym młodym pokoleniom, tak jak kiedyś faktycznie wieś żyła, nie tylko zresztą wieś. Warto pokazywać, jestem zwolennikiem, że trzeba, tak, żeby przekazać to, co kiedyś funkcjonowało. Nie możemy zapomnieć, musimy ocalić od zapomnienia dawne ludowe zwyczaje, obrzędy, wszystkie uroczystości, które wtedy były robione według starych zwyczajów i to chcemy, żeby następne pokolenia też o tym pamiętały. Nasze korzenie w większości pochodzą gdzieś pewnie też z tych dawnych czasów i też pewnie z czasów rolników, gospodarzy. Nie możemy o tym zapomnieć.
Bo swat z Wawrzyńcą przychodził, jo nigdzie nie chodziłam i dopiero wybrałam się na polanie ognia w świętojańsku noc.
I co się wtedy zdarzyło?
Ano Jasiek podjechał na kuniu, porwał mnie w pół, posadził przed siebie i popędził na ośle.
Krzyczeliście, że was porwał?
Zaskoczył mnie tam, ale nie krzyczałam, bo Jasiek był niemiły.
Może i Waju babcia pojechaliby w świat, ale ktoś dał znać o tom, co się stało. Dziadek złapali wierzchowca i popędzili za nią.
Dogonili nas za Prystową górą. Ja musiałam wrócić z Jaśką I więcej go nie widziałam.
O, długo ludzie opowiadali, jaki wstyd zrobiliście rodzinie.
Folklor rozwija się coraz bardziej. Rozmawiałem dzisiaj z dyrektorem Józefem Obroślakiem. Co roku zespołów przybywa, które chcą przyjechać do nas na sejmik i myślę, że w przyszłym roku ta impreza będzie trwała już nawet 3 dni, więc wracamy do tego, co było kiedyś, że sejmik trwał 5 dni, 4 dni, także całkiem możliwe, że po prostu wszystko idzie znowu w tym dobrym kierunku a czy na pewno? Na pewno trzeba to kultywować, bo jest to naszą tradycją, stąd się wywodzimy, przynajmniej my stoczkowianie i zawsze chcielibyśmy, żeby ten sejmik u nas trwał.
Tak, tak. Myślę, że to jest piękne, że to jest szlachetne, że to jest wielkie i tego pielęgnujmy, nie upraszczajmy. Bądźmy fachowcami, specjalistami, znawcami rzeczywistej kultury ludowej, bo ona w tym takim czystym brzmieniu jest naprawdę szlachetna i piękna.
A cegóż to? To nam weselić się chce, a nie się smucić. Zmówienie jest odprawione, teraz będzie weseliko. Jak ca, ludziów zaprosim, grajków sprowadzim, wywiniem łobertasa z obcasa, z obcasa, kumecko kochana, do samego rana. Hej, ha! No, ale czas na nas. Dość na dziś tego wesołego. Do zobaczenia. Do miłego. Wojtek! Zawracajmo w swoje strony. Zawracaj tu. Niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków, idźcie, idźcie.
Jak kumkumy nie podusi, to po śmierci dusić musi.
Oj, ratujcie, wszyscy ukręci, jeszcze cyczkę mnie ukręci.